Dzień dobry Państwu. Kłania się Dzidek Teraz. Krynica Morska, dzisiaj trzydziesty wrzesień dwa tysiące dwudziestego czwartego. Także właśnie wjechaliśmy do Krynicy Morskiej. No i dzisiaj wyjątkowo przyjedziemy po prostu przez Krynicę Morską, zobaczymy, jak wygląda, wygląda ulica, główna ulica Krynicy Morskiej. I dzisiaj dziś jadę w stronę y, Piasków. Natomiast pokażę Państwu, korzystając z okazji, pokażę Państwu Krynicę Morską właśnie w ostatnim dniu września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Piękne słońce jesienne, yy, także bardzo przyjemnie yy, spacerek odbyć, taki jesienny już. Natomiast my w Krynicy w tej chwili już się nie zatrzymujemy. Tak jak mówiłem, mówiłem, przyjeżdżamy przez Krynicę. No i tylko tyle, co, co zobaczymy na zewnątrz samochodu. Także praktycznie wjeżdżamy już do centrum. Po, po prawej stronie mamy straż pożarną, natomiast za tą strażą pożarną już się zaczyna takie ścisłe centrum Krynicy Morskiej. Zresztą Państwo już doskonale wiedzą, znają ci, ci Państwo, którzy oglądają moje filmy, proszę zobaczyć. No już pusta ulica. Ja troszeczkę zwolnię, żeby pokazać Państwu cały ten klimat jesienny. Proszę zobaczyć, kojarzą Państwo te miejsca. One do niedawna jeszcze tętniły życiem. Mnóstwo turystów przychodziło tymi chodnikami. Natomiast w tej chwili proszę zobaczyć, niemalże głucha cisza. No, tu jeszcze gdzieniegdzie kramiki po lewej stronie, pamiątki misie pluszowe. Natomiast yy, tak jak mówiłem, proszę zobaczyć, yy, większość już pozamykana. Natomiast z tego, co się orientuję, yy, tu po prawej stronie mamy jeszcze coś otwartego. Natomiast yy, na weekend chyba to będzie troszeczkę otwierane. Także jeszcze będzie można nieco skorzysta, skorzystać z takich możliwości handlowych w Krynicy Morskiej. Także mieli Państwo okazję zobaczyć, jak wygląda Krynica Morska. No pusto. Po prawej stronie mamy dworzec autobusowy. Tu dojedziemy właśnie na ten dworzec, dojedziemy do Krynicy Morskiej. Tu właśnie wysiądziemy. Duży dworzec taki rozbudowany, można powiedzieć, jak na taką małą miejscowość. I nie zapominajmy o tym, że w sezonie turystycznym niezmierzone tłumy tu przyjeżdżają tymi autobusami właśnie. My cały czas podążamy właśnie, proszę zobaczyć, tą ulicą Gdańską w stronę Federacji Rosyjskiej, już w stronę Piasków.
Także małym tempem powoli jedziemy i byłem dziś na Wyspie Estyjskiej, troszeczkę polatałem nad wyspą. Późno zajechałem, dlatego no udało mi się coś nagrać oczywiście, ale to już były takie ostatki pracy w dniu dzisiejszym. Natomiast tak jak powiedziałem, zadowolony jestem, bo, bo udało mi się cokolwiek nagrać, bo gdybym się spóźnił dosłownie trzydzieści minut, czterdzieści, no to myślę, że mógłbym się obejść smakiem. Natomiast już praktycznie wyjeżdżamy z Krynicy Morskiej. Proszę bardzo, mamy znak koniec obszaru zabudowanego. I tu pokazuje nam kolejny znak Piaski, kilometrów dziesięć. Także tak to wygląda i od Piasków trzy kilometry spacerkiem, czy lepiej będzie wypożyczyć rower górski, no jakikolwiek rower i podjechać do granicy z Federacją Rosyjską. Myślę, że też warto, warto zobaczyć. Ja w dniu jutrzejszym może, może się właśnie udam na granicę, zobaczyć, jak tam sytuacja wygląda. Byłem kilkukrotnie, właściwie już z rok czasu mnie nie było na tej granicy, ale kilkukrotnie byłem w ostatnich kilku latach. No i, no i takie wrażenie robi trochę ponure, bo ten drut kolczasty i, i ta wieża e, taka wojskowa do pilnowania, czasami w niej właśnie żołnierz stoi. E, no i tak to wygląda. Pokażę się, postaram się Państwu w dniu jutrzejszym. Idziemy może na spacerek i, i później może właśnie nagramy troszeczkę tej granicy. Tak z tego co ja pamiętam, to właśnie po stronie polskiej bardzo dużo było patroli Straży Granicznej. Natomiast po stronie rosyjskiej, tak jak byłem ostatnio, był chyba żołnierz jeden na tym, na tej wieży, no i to wszystko. Ja sobie zdaję sprawę, że w tej chwili po jednej stronie i po drugiej stronie są jakieś czujki z pewnością, także na pewno jeżeli komuś by przyszedł do głowy pomysł taki, żeby granicę przejść, na pewno od razu by byłoby to wychwycone. Także nie polecam, nie radzę, bo to może się skończyć dramatycznie. No i w tej chwili mamy, pozostało nam już do Piasku w tej chwili myślę, że sześć kilometrów. Ładna droga, taka kręta, natomiast no przyjemnie się jedzie. Można powiedzieć taki yy, zakątek yy, Polski.
Ograniczanie, ograniczenie prędkości, proszę bardzo, siedemdziesiąt, a w tym momencie właśnie dojeżdżamy do ograniczenia prędkości pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Pozostało nam mniej więcej pięć kilometrów do, do granicy. My takim, taki, yy, wybraliśmy sobie pensjonat właśnie w Piaskach. No i no zobaczymy, on jest troszeczkę, tutaj nawigacja mi wskazuje, daje się osiem kilometrów jeszcze do tego pensjonatu, także no jestem bardzo, yy, bardzo jestem chyba gdzieś na samym końcu <laughs> Polski. No ale to też jest fajna, fajna, yy, fajna przygoda, że tak powiem. Yy, w każdym bądź razie proszę zobaczyć, dojeżdżamy już małymi krokami do Piasków. No i, i na pewno jakąś Państwu relację yy, złożę, przedstawię z tej miejscowości. No i dzisiaj tak sobie myślałem, że pójdziemy na kolację z żoną i, i, i ale to w Krynicy Morskiej, gdzieś jakaś jest restauracja, która reklamuje się, że e, kolacja przy zachodzie e, słońca. Ja nie, nie mam duszy takiej <laughs> romantycznej, ale jestem bardzo ciekawy, jak to będzie. No jeżeli Bóg da, to postaram się, jeżeli Bóg da, to postaram się też tą, no menu, tą, tą restaurację przedstawię Państwu. Może moja żona w końcu się odezwie, coś powie, bo na razie nie chce za bardzo odzywać się, mówi, że nie, mówi, że nie ma głosu odpowiedniego. Ja też nie mam, proszę Państwa, głosu. Słyszą Państwo, że nie jest usyplenie, czasami się jąkam. Także tak to wygląda ta sytuacja. W tej chwili pozostało mi już do tego pensjonatu kilometrów sześć przecinek siedem, także no jeszcze kawałek jest, natomiast mm, no myślałem troszeczkę, gdzieś tam wyczytałem, że tak dokładnie nie sprawdzałem tych pensjonat, tego pensjonatu, no ale czytam Krynica Morska, to Krynica Morska. No a okazuje się, że, że Piaski, no ale może i, może i lepiej, bo chciałem właśnie w dniu wczorajszym właśnie, jak mówiłem, chciałem się udać właśnie do pod granicę z Rosją, czyli będę miał stamtąd już tylko spacerki, praktycznie nie będę samochodu odpalał i, i będę praktycznie na miejscu. Także tak to wygląda. W tej chwili już Taka bardzo mało uczęszczana droga. Tutaj oprócz kilku chyba mieszkańców, no i Straży Granicznej, mało kto się tą trasą porusza. Trochę takie zapomniane przez Boga i no i ogólnie takie zakątek Polski mało chyba jeszcze znany. Myślę, że tutaj niektórzy, właściwie chyba większość turystów, którzy przyjeżdżają do Krynicy, to raczej nie w głowie im plaża w piaskach. Wolą piasek na plaży w Krynicy Morskiej. W tej chwili pozostało mi już do przejechania pięć kilometrów, także jesteśmy coraz bliżej. No i cała ta droga, jestem ciekawy, jak będzie wyglądał ten mój, mój hotelik. Dwie doby postanowiłem się relaksować, także długo nie zabawię i tak jak mówię, większość czasu spędzę na pewno w Krynicy Morskiej i tak jak mówiłem, w dniu jutrzejszym mam taki cicho, cichy zamiar właśnie wybrać się na plażę, ale już przy granicy z Federacją Rosyjską. Także już dojeżdżamy powoli do tego pensjonatu. Zostało mi kilometrów cztery. No po, powoli, powoli, z każdym, z każdą chwilą maleje. Także proszę zobaczyć, jesteśmy tuż przy granicy yy, polsko-rosyjskiej. Naprawdę od granicy dzieli nas już niewiele. Także dzisiaj pogoda, jak Państwo widzą, bardzo ładna, słonecznie. Już ten, te, po, te powietrze nie jest takie e, ciepłe, takie dosyć rześkie, natomiast e, słoneczko ładnie przygrzewa. Bardzo fajna pogoda na spacer czy na taką aktywność e, jesienną. Także już powoli, powoli dojeżdżamy. Mamy trzy kilometry do, do końca i będziemy już w Piaskach.
Także proszę zobaczyć, taki dźwięk taki może nie, nie za ciekawy, bo yy, zakupiłem mikrofon bezprzewodowy, ale okazuje się, że yy, mikrofon wbudowany w, w telefonie jest dużo lepszej jakości niż ten mikrofon bezprzewodowy. Miałem fajny mikrofon bezprzewodowy, niestety yy, gdzieś tam zgubiłem nadajnik, no i niestety nie nadaje się już do niczego. No i mówię, kurczę, podobny zamówię, ale niestety był podobny, jest tylko w cenie, jakość wykonania fatalna. Natomiast zamówiłem już mikrofon taki z prawdziwego zdarzenia, no nie będę się bawił w taką tanią chińszczyznę i zamówiłem taki mikrofon z prawdziwego zdarzenia. Powinno być już jakość audio, dźwięku powinny, powinna być już na wysokim poziomie, ale to już dopiero za kilka dni. Także proszę zobaczyć, w tej chwili już jesteśmy praktycznie w Piaskach. Do kwatery pozostało nam jest niespełna dwa kilometry. A my już, proszę zobaczyć, wyjeżdżamy i tutaj, tutaj kiedyś pięknie jesteśmy nad Zalewem Wiślanym, do, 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 dokładnie około trzydziestu metrów po mojej lewej stronie jest Zalew Wiślany. Bardzo ładnie to wygląda, niestety nie będą mieli Państwo na razie przynajmniej okazji zobaczyć, a pewnie w dniu jutrzejszym pospaceruję sobie troszeczkę po zalewie, to na pewno Państwu przedstawię właśnie Zalew Wiślany. On tutaj właśnie rozlega się od tej drogi mniej więcej, tak jak mówiłem, około trzydziestu kilometrów i tak jak mówię, po prawej pięknie to wygląda, naprawdę muszą Państwo wierzyć mi na słowo. A troszeczkę może się uda pokazać Państwu, kamerkę przekręcę. Po prawej stronie może przez te drzewa będzie się przebijał yy, właśnie Zalew Wiślany. Właśnie wjeżdżamy do miejscowości Piaski. Mamy do miejsca naszego zakwaterowania
Za trzysta metrów miejsce docelowe będzie.
trzysta pięćdziesiąt, trzysta pięćdziesiąt metrów. Tak wyglądają właśnie Piaski. Piękny taki uroczy porcik. Po wszystko po prawej stronie, wjeżdżając od yy, Krynicy Morskiej. No i proszę zobaczyć, też taki ruch turystyczny, można powiedzieć, zamarł. Cisza, głucha.
My mamy do już dziewięćdziesiąt metrów, także będę serdecznie żegnał się z Państwem. Pozdrawiam serdecznie, zapraszam do subskrypcji oraz do lajkowania. Miłego dnia, życzę, do widzenia, cześć.